Dzień dobry! Jesteśmy w Obornickim Ośrodku Kultury.
Na zajęciach filmowo-telewizyjnych
MIASTOHISTORIE Kręcimy Oborniki.
Będziemy robić sondę
wśród mieszkańców Obornicy
na temat, ile lat mają Oborniki Śląskie
i skąd pochodzi nazwa Oborniki Śląskie. Zapraszamy!
No.
Czy wiedzą Państwo, skąd się wzięła nazwa Oborniki?
No to jest...
To było jeszcze het het dawno temu. Najprawdopodobniej tutaj gdzieś kozy chowali.
Zaskakujące pytanie. Wiem, że pochodzi od niemieckiej nazwy Oborniki.
No dwojako się tłumaczy nazwę Obornik. Jako miejscowość położoną wśród borów, to jest jedna etymologia, a drugie znaczenie, że mieszkali tutaj hodowcy bydła. Były tutaj obory i stąd oborniki.
A ile lat ma Oborniki?
Ile lat? Oj, obchodziliśmy 700-lecie i na tę okazję został postawiony obelisk w Parku Miejskim, no także ponad 700 lat.
Potem przeprowadziliśmy reportaże, podczas których wcielaliśmy się w różne postacie. Tematem tych reportaży była zima.
Był ostatnio ostry atak zimy. Kierowcy nie zdają sobie z tego sprawy i nadal jeżdżą, jakby pogoda była wiosenna. Służby odśnieżania ruszyły do akcji, ale mimo to wypadków jest bardzo dużo.
Dzisiaj rozmawiamy z Helenką, która lepiła bałwany. Czy lubisz lepić bałwany? Bardzo, bardzo, bardzo. Czy lubisz zimę? Tak samo jak bałwany. Ile lepiłaś tego bałwana? Pół godziny.
Co by Pani radziła dzieciom, które bawią się na śniegu, żeby nie miały tak często wypadków?
Radziłabym ostrożniej się bawić i nie trzaskać się śnieżkami nie wiadomo jak.
Bardzo dziękuję za tę wypowiedź. Dziękujemy.
Dziękujemy. Teraz będzie wywiad z bałwanem.
Kto pana ulepił? Helena. Ona umie dobrze lepić bałwany. Włożyła w to sporo pracy.
Co pan lubi jeść najbardziej?
Marchewki i śnieg. Z wskazaniem na śnieg, bo to zdrowsza dieta.
Jaką porę roku lubi pan najbardziej? Zimę, bo w lato zostałaby ze mnie woda.
Dziękuję, do widzenia.
Klienci zdecydowali się udzielić nam wywiadu w związku z tym, że są bardzo trudne warunki na drogach. Do ilu wypadków byliście już wzywani w tym tygodniu?
5.
A dzisiaj?
Chyba 4.
Dlaczego? Bo kierowcy nie uważają na drogę.
Bo się śpieszą do pracy i zapominają o tym. Prowadziliśmy również wywiad z panią dyrektor Obornickiego Ośrodka Kultury Haliną Muszak. Co by pani zmieniła w Obornikach Śląskich?
W Obornikach Śląskich przede wszystkim najpierw skupiłabym się na takich porządkach, prawdziwych porządkach, czyli jakieś skwerki nieposprzątane wygrabiłabym, popodcinałabym gałązki suche drzew, krzewów, usunęłabym jakieś krzywe, nieciekawe tablice informacyjne, ekrany straszące. A jak już posprzątałabym, to nasadziłabym mnóstwo kwiatów. Szczególnie zwróciłabym uwagę na nasadzenie dużych kęp liliowców, które lubią słońce, są przepięknymi kwiatami i chciałabym, żeby miasto było bardziej ukwiecone, bo miasto jest wyjątkowe, zielone, piękne, ale za mało jest ukwiecone. A w Obornikach chciałabym, żeby instytucje, które wymagają modernizacji, przeszły taką modernizację. Pierwszym marzeniem to jest modernizacja Obornickiego Ośrodka Kultury, dużej sali widowiskowej, adaptacja piwnic na galerię, na klub młodzieżowy, a także adaptacja pomieszczeń na pracownie artystyczne i urządzenie terenu wokół Ośrodka Kultury. Marzyłoby nam się razem z zespołem Ośrodka Kultury postawienie przed budynkiem pięknych ławeczek, zagospodarowanie terenu, postawienie lamp takich, żeby można było sobie siedzieć wieczorem przy pięknej, nastrojowej lampie. Myślę też o innych instytucjach, które też warto, żeby się zmieniały, żeby piękniały, ale mnie głównie na sercu leży instytucja, w której pracuję od 33 lat.
Następnie prowadziliśmy wywiad z panem burmistrzem Obornik Śląskich Arkadiuszem Popradą. Co by pan zmienił w naszej gminie?
Oj, do zmiany jest dużo rzeczy. To jest szeroki temat do omówienia, ale musimy wygląd zmienić naszych obornik, musimy je upiększyć, tak żeby były tym miastem, ogrodem, nie tylko z nazwy, ale z tego też, co widzimy. Trzeba pozmieniać troszeczkę układ komunikacyjny, żeby bezpiecznie się po naszej miejscowości jeździło. No, trzeba poczynić kilka inwestycji, krótko mówiąc, gdzie nasi mieszkańcy, też dzieci, ale i dorośli, żeby mieli gdzie spędzać przyjemnie czas.
Jakie miejsce pan najbardziej lubi w Obornikach Śląskich i dlaczego?
Takim moim ulubionym miejscem to jest teren Grzybka i lasu, za niego w kierunku północnym.
Ja też mam do tego pytanie.
A dlatego, za chwilę, a to dlatego, że to jest teren, w którym się wychowałem, całe dzieciństwo, młodość w tych lasach spędziłem. Całe moje wakacje generalnie przebywałem w tym terenie i zawsze z chęcią do tego terenu wracam.
Jakby wygrał pan na przykład 1 000 000 złotych, na co by pan je przeznaczył?
Z jednej strony to dużo pieniędzy, a z drugiej to niedużo. <laughs> Oj, ciężko powiedzieć tak od razu, ale zawsze lubiłem pomagać innym, więc myślę, że z częścią tych środków bym się podzielił. Jest jakiś tam obszar, w którym gdzieś tam staram się działać z pomocą i myślę, że na to część pieniędzy by poszła. A pewnie resztę to zdałbym się na żonę i dzieci, co powiedzą.
Potem poszliśmy na najpopularniejszy punkt widokowy w Obornikach, czyli na wzgórze Grzybek. Na Grzybku nakręciliśmy kilka reportaży.
Dzień dobry, witamy Państwa w Obornikach Śląskich. Jest to bardzo malownicza miejscowość. A teraz pokazujemy Państwu panoramę o naszych Obornik Śląskich.
Co pani chciałaby w tym miejscu zmienić? Szczerze mówiąc, to nic. Chciałabym, żeby zostało takie, jakie jest. Co się panią nie podoba w Obornikach? Bardzo trudne pytanie, ale wszystko jest tu piękne, urokliwe, więc też wszystko jest śliczne. Dziękuję. Dziękujemy. Do widzenia.